Co wy tu robicie?
Właściwie można by zadać sobie pytanie, w co grają ludzie.
Przepraszam, ja...
Tak?
Czy ten beżowy smart to pani?
Tak.
Bardzo mi przykro, ale mój wózek na zakupy nagle mi odjechał.
Aha.
To, co nas interesowało, to pewna konstrukcja dramatyczna zapisana pod takim, powiedzmy, pozornie komediowym wizerunkiem middle class.
Chcę tego. Chcę się poczuć do odpowiedzialności za was. Ja nie mogę brać odpowiedzialności.
Postać, którą gram, to ma na imię Manfred. Z zawodu jestem ginekologiem.
Jakie macie kłopoty?
Kto?
Ty z Anną.
Nic takiego. Normalna rzecz. Zwykłe problemy małżeńskie.
W łóżku?
Nie no, proszę cię.
Moje relacje z matką są tak naprawdę nijakie. Mama chce mi kupić różne rzeczy, piękne sukienki, natomiast nic nie wnosi do mojego życia.
Nie musisz mnie ratować przed anoreksją.
Cierpisz na anoreksję?
Nie. Ale ty pewnie tak myślisz.
W Rowerzystach Anny Augustynowicz gram postać Tomka, piętnastoletniego chłopca, który pasjonuje się malowaniem trupów.
No to do tego wszystkiego dochodzą kontakty z mężczyznami, z żonami tych mężczyzn, po prostu no, generalnie pustka.
Skoro i tak otrzymujemy więcej niż na to zasługujemy, to może pani dodać do tego jeszcze tego smarta. Postawię go pani jutro pod drzwiami.
Ja tego nie mogę przyjąć.
Mamy tu do czynienia z sytuacją trójkąta, gdzie ten trójkąt właściwie w każdej z konfiguracji par uczestniczących w tym przedstawieniu jest możliwy.
Tam świece.
Pani się niczego nie boi?
Nie.
W ogóle niczego?
Nie.
Raka też nie? Ani elektrowni atomowych?
Nie. Ani zmian klimatycznych, ani biedy, niewierności, bezrobocia, wirusa H I V, świńskiej grypy, ani terrorystów.